Ja wódkę za wódką w bufecie, oczami po sali drewnianej i serce mi wali pijane.
Czy pamiętasz,
Orkiestra powoli opada, przycicha, powiada, że zaraz.
czy pamiętasz, jak ze mną?
Już znalazł mój wzrok twoje oczy, już sunę po drodze zamroczy, już zaraz, za chwilę.
Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś?
Podchodzę na palcach i naraz nad głową grzmotnęło do walca. Porywam na życie, na śmierć, do tańca gram. Walc brillant.
Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca z panną Madonną, legendą tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona ci wpadł?
Wylękniony bluźnierca dotulałem do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono, dyszące jak ty, cała w domysłach i mgle.
I tych dwoje nad dwiema, co też są, lecz ich nie ma, bo rzęsami zakryte, wnet zakryte i w dół, jakby tam właśnie były i błękitem pieściły jedno te, drugie te. Pół na pół. Gdy przez sufit przetaczasz, nosem gwiazdy zahaczasz, gdy po ziemi młynkujesz, to udajesz siłacza.
Wątłe mięśnie naprężam, pierś herlawą wytężam, będziesz miała atletę i huzara za męża.
A tu noga ogrzęzła, drzazga w bucie uwięzła, bo ma dziurę w podeszwie mój pretendent na męża.
Ale szarpie się, wyrwie, o już wolny odeszło i walcuje, szurając odwiniętą podeszwą.
Z jakąś gracją diabelską, czardaszowo, węgierską czarcie kręgi zatacza tą Przeklętą podeszwą.
Trzęsę tyłkiem łatanem i na pysku mam łatę, sześć kopiejek w kieszeni i nic więcej. Poza tym palce lewej mej dłoni, dziarsko w bok odrzuconej, między palce twe wchodzą i znajdują pierścionek. Zaciskają się kleszcze, choć krzyknęłaś, to jeszcze niech cię boli, ty podła, to kółeczko złowieszcze. Czy pamiętasz, jak z tobą tańczyłem walca, panno, Madonno, legendo tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona mi wpadł?
Wylękniony bluźnierca dotulałeś do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono dyszące, jak ja cała w domysłach i mgle. I tych twoich wiem, a to też są, lecz ich nie ma, bo przed nami zakryte, wnet zakryte i dół, jakby
Ja ci inny dam pierścień, ja ci moim nieszczęściem śliczną szyjkę owinę, jeszcze przed tym zamęściem mściwą pętlę zacisnę.
właśnie były i błękitem pieśń jedną by rumianem na.
Tę łabędzią, tę wonną będziesz tańczyć na stryczku, wiarołomna Madonno. Czy pamiętasz, jak ze mną w ciemny las mego życia wkroczyłaś? Czy pamiętasz, jak z tobą tańczyłem walca? Moja najbliższa i najdalsza, i najdalsza.